Tak, moi drodzy, dzień dobry, witam Was serdecznie. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj w zasadzie tak z marszu i tylko na jedną kamerę. Zresztą nową. Nagrywam z nowego, całkiem nowego telefonu. To też będzie taka wersja testowa. I co, moi drodzy? Gołębie po dwóch kuracjach, w zasadzie nawet po trzech kuracjach. Pierwsza kuracja antybiotykiem ronidazolem. Stało się jak się stało, nie dopatrzyłem, mój błąd, przyznaję się bez bicia. Nie przyuważyłem samicy, która wlazła mi po rocznej nieobecności do gołębnika. Ta samica prawdopodobnie zainfekowała stado, można nawet powiedzieć, że nieprawdopodobnie, ale ta, te, też tak po prostu było, że samica ta była strasznie zarobaczona. Niestety zrobiła kupę. W tej kupie były pasożyty, które rozprzestrzeniły się praktycznie na wszystkie gołębniki, oprócz gołębnika gołębi młodych, gdzie prawdopodobnie nic się nie przeniosło, ale też nie mamy takiej stuprocentowej pewności. To też te młode gołębie przed szczepieniem będą również przechodzić kurację odrobaczającą. A teraz, kiedy już jesteśmy po, po tej kuracji ronidazolem i po dwóch kuracjach, jednej takiej wstępnej, głównej i drugiej już powtórkowej, po kuracji odrobaczającej, gołębie spisują się fajnie. Na oblotach widać, że jest wigor. Gołębie fajnie latają i wszystko idzie ku dobremu. Tutaj troszkę coś się zahaczył, <laughs> coś się zablokował. <laughs> Tutaj oczywiście w gołębniku już niektóre pary naniosły fajnie jajka i również Również też gdzie, gdzie niegdzie pojawiły się młode gołąbki w tych gniazdach. I jak na razie jest to wszystko, wszystko fajnie, spoko. Także nie ma co, nie ma co w zasadzie, moi drodzy, narzekać. Wszystko wróciło, jak gdyby można by było powiedzieć, do normy. Tutaj jedna samiczka przed chwilą wykluł się jeden pisklaczek. Nie będziemy jej tam straszyć. Wszystko jest ok. Zobaczymy oczywiście teraz po tych kuracjach, jak te młode będą rosły. Na razie jest to dosyć obiecujące. Tutaj mamy dwa młódki. Dosyć fajnie te gołębie teraz właśnie rosną mi po tych kuracjach. Zobaczymy, jak to oczywiście będzie wyglądało. Oczywiście w dalszym ciągu słoma i tak, żeby to było dosyć, dosyć w miarę fajnie zadbanie, oczywiście sprzątane. Tutaj mamy jednego młodego, dosyć fajny, duży gołąbek, rośnie kapitalnie. Muszę powiedzieć, że naprawdę po tych kuracjach super to teraz wygląda. Gołąb z linii Van de Pol. Fajny gołąbek, zdrowy, widać, duży, dorodny gołąb. Ja może go tak pokażę na ręce, bo to tak w ręce te gołębie prezentują się całkiem inaczej niż widzicie. Ja mam dłoń taką średnią, ale wydaje mi się, że ten gołąb jest naprawdę, naprawdę w dobrej kondycji. No i tak jak mówię, te młódki teraz oczywiście rosną fajnie. <clears throat> Ona tutaj, ta samiczka sobie te gniazdko gdzieś tutaj uwiła, jak widzicie, na dole na ziemi. Oj, to jest ten cały taki przybrudzony boroczku. Ja cię troszkę poczyszczę, bo widzę, że ty, ty się trochę taki obkleiłeś. No i tak jak mówię, no jest to, jest to w miarę, jest to w miarę okej, jest to, powiedzmy, że jest to kwestia, która przyniosła pozytywny efekt. Oczywiście te kuracje. Tutaj mamy prawdopodobnie dwa jajeczka. Tak jest, tutaj mój samczyk, gigancik, ma dwa jajuszka. No i tak jak mówię, te gołębie naprawdę, naprawdę świetnie. Tutaj kolejny samczyk z tej linii Fineke razy Siegfried Wojwód. Są to gołębie z po gołębiach z Niemiec, <clears throat> od takiego hodowcy, który, od którego nabywamy gołębie z moim wspólnikiem. I tak, przejdziemy może, może tam dalej na dwór, bo pogoda jest piękna. Gołębie są na oblocie, jak widzicie, teraz obecnie puszczone.
I fajnie, fajnie, fajnie sobie latają. Oczywiście teraz przyleciały i tutaj sobie dalej krążą. Po tych kuracjach, moi drodzy, <clears throat> nie zmienia się praktycznie nic. Nie zmienia się praktycznie nic, moi drodzy, jeżeli chodzi o te żerowanie gołębi na polu, na dworzu, w trawie. One dalej gdzieś tam coś lądują, coś tam jedzą, ale już nie jest to takie, jakie, jakie to było na początku, że zajadały się tymi ślimakami tak okropnie i tak strasznie, że po prostu było to, no, to było po prostu masakryczne, tak? Teraz nie, nie, nie zajadają się tymi ślimakami tak fest i, i po prostu wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Zresztą na oblocie te gołębie też fajnie się prezentują. Szybko latają, dosyć fajnie, prężnie. Także, także super. Jesteśmy, jesteśmy właśnie na tym etapie drugiego i trzeciego lęgu w niektórych gołębnikach, gdzie po prostu będziemy teraz obserwować, jak te młode będą rosły. I, i tutaj akurat w gołębniku Ardenów się znajdujemy. Teraz tutaj akurat tu jedna parka mi znowu też na ziemi zniosła yy, lęg. No i tutaj ta parka ma dwa młódki. Są to gołębie. Te, te mają trzy dni. Te gołąbki no, wyglądają dosyć obiecująco. Rosną fajnie. Tutaj za chwileczkę w gniazdach też pokażę kolejne młode. Tu są młode, które czekają do odsadzenia. Już te gołębki za niedługo, za pięć sześć dni praktycznie będę odsadzał. Są to fajne gołębie właśnie z tych Ardenów. Muszę powiedzieć, że fajnie urosły te gołąbki. Świetnie się chowią. Nie są takie ukurczki małe, jak, jak to po prostu wyglądało wcześniej. No oczywiście te gołębie, tak jak mówiłem wcześniej, będą też, też będą przeprowadzane, będą miały przeprowadzoną kurację. Oczywiście na robaki pod, przed, przed szczepieniem. Tutaj są dwa młódeczki. Fajna para dosyć. Czekamy, aż one urosną. Tu są dwa młódeczki, moi drodzy. Tutaj w kolejnej celi. Tutaj na górze też dwa młode. Rosną lepiej te gołębie zdecydowanie, moi drodzy. Naprawdę można powiedzieć, że kuracja zrobiła robotę i wygląda to, tak jak mówię, obiecująco. Zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście, jak to będzie się dalej prezentować. Ta hodowla, byłem załamany na początku. Tych robaków było naprawdę masę. Te gołębie wydaliły z siebie naprawdę ogromną ilość robali. I tutaj też chciałem tutaj coś na ten temat powiedzieć. Chciałem powiedzieć głównie coś takiego.
Chciałem powiedzieć, moi drodzy, taką uwagę, że przeważnie wszyscy, wszyscy hodowcy, którzy prezentują swoje hodowle, pokazują tylko i wyłącznie to, co jest fajne, co jest dobre, co jest pozytywne, pokazują swoje młode, wyrośnięte i tak dalej, i tak dalej, ale nikt nikt mi nie mówi, że w żadnej hodowli, czy, czy w ogóle w hodowlach nie występują choroby, bo moi drodzy, występują. Jeżeli ktoś się do tego nie przyznaje, to nie przyznaje się tylko z tego względu, względów, ze względów po prostu, powiedzmy, marketingowych, gdzie powiedzmy sprzedaje gołębie i po prostu chce tą hodowlę zareklamować z jak najlepszej strony. Oczywiście to jest taki chwyt marketingowy, który działa na wielu, na wielu hodowców. Później często się okazuje, że ktoś kupi takie gołębie, a one jednak nie spełniają jego wymagań, bo gdzieś po prostu yy, wychodzi na to, że albo nie, nie, nie lecą młode, albo po prostu nie ma wyników i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I może to być spowodowane różnymi, różnymi kwestiami. Ja chciałem tutaj zaznaczyć, że w mojej hodowli, w mojej hodowli nie ukrywam niczego i publikuję również też porażki, tak jak w obecnie, w obecnym, w obecnym czasie, kiedy to właśnie wystąpiła u mnie ta choroba. Choroba właśnie spowodowana, moi drodzy, tym, że, że gołębie zostały zarobaczone. Zarobaczone tym, że jedna samica, która wróciła mi po roku czasu, zainfekowała mi właśnie to stado. Młode gołębie wyglądają jak wyglądają, wyglądają tak, jak tutaj możecie sobie zauważyć. Wydaje mi się, że są, wyglądają dobrze. Czy są w super zdrowiu, to tego powiedzieć nie mogę. Na moje oko wyglądają bardzo dobrze i, i raczej wyglądają na zdrowe. Zresztą na oblocie, na oblotach spisują się fajnie. Jeszcze żaden gołąb mi się nie stracił, chociaż był taki przypadek, że na oblocie straciło się chyba trzy czy cztery gołębie i schodziły się dwa dni, ale to przy pierwszym oblocie zawsze tak jest, że te gołębie no, nie mają jeszcze takiej orientacji i, i, i tak to po prostu wyszło. Niemniej jednak gołębie zeszły się i wszystko było, wszystko było w porządku. Także te gołębie tutaj młode, osiemnaście, w liczbie osiemnastu sztuk są już odsadzone. Czekamy oczywiście na resztę młodych. Mam też oczywiście zamówione gołębie z innych hodowli, z dobrych hodowli, które będą tutaj wdrożone do stada, ponieważ już nie będę w stanie, nie jestem w stanie już wyhodować ze względu na, ze względu na tą chorobę, która u mnie wystąpiła. Nie jestem już w stanie wyhodować więcej gołębi do lotów, po prostu, bo nie zdążę tego zrobić. Uważam, że do, do dwudziestego czerwca, jak tutaj sugeruje mi kolega, mój dobry kolega, do dwudziestego czerwca, jeżeli gołębie wyjdą na dach, jeżeli zostaną odsadzone i wyjdą na dach później, jeszcze będą się do lotu nadawać, później już nie ma na to po prostu szansy. I także tutaj akurat Tak po prostu postanowiłem, że dokupię sobie jeszcze dziesięć gołębi z bardzo dobrej hodowli. Tutaj akurat nie będę zdradzał <laughs> z jakiej, ale zobaczymy, jak będą się te gołębie spisywały oczywiście na lotach. <clears throat> Teraz już za niedługo też będę je wołał do karmienia i zobaczymy oczywiście, jak to dalej będzie wyglądało. No gołąbki, tak jak mówię, po rekonwalescencji wszystko jest na razie ok. Nie widzę, żeby były jakieś uchybienia zdrowotne w tym stadzie. Gołębie, tak jak mówię, na oblocie spis-, spisują się dobrze, chociaż teraz sobie tutaj przysiadły na dachu, siedzą. Część gołębi gdzieś się potraciła. Idę, przejdę się po działkach, zobaczymy, czy tam gdzieś tych gołębi, czy gdzieś tam nie żerują, może u kogoś, u jakiegoś sąsiada. Bo to tendencja, moi drodzy, ta tendencja jeszcze do żerowania tutaj u tych gołębi występuje niestety i po prostu jest to sprawa nieunikniona, nie da się, że tak powiem, po prostu uniknąć tego, żeby gołębie gdzieś nie chodziły na pola. Oczywiście, jeżeli ktoś prowadzi hodowlę w sposób sterylny, w sposób, w taki sposób, gdzie umie to kontrolować, to chwała mu za to i to mu się być może udaje. Ja po prostu tutaj na tych działkach, jak widzicie, rekreacyjnych, gdzie jest dużo działek, no nie da się tego tak upilnować, jakbym tego sobie życzył. Dlatego też wygląda to tak, jak wygląda. I tutaj też w związku z tym gołębie zalatują na różne działki, siadają gdzieś u sąsiada na polu. No i wiadomo, no spożywają jakieś tam swoje przysmaki, smakołyki, które później rzutują oczywiście na zdrowotność stada. No i często to właśnie wygląda tak, że te gołębie są troszkę podchorowane, bo gdzieś czegoś się najedzą. No teraz akurat wygląda to tak, że nie widzę, żeby tutaj, tutaj często właśnie do tej sąsiadki za, zalatują. Tu ich nie widzę, nie ma, także jest ok. No muszę powiedzieć, że po, podczas gdy zacząłem intensywnie podawać y, więcej minerałów, częściej minerałów, y, częściej zacząłem podawać minerały, te żerowanie troszkę ustało, troszkę mniej zaczęły zalatywać na te pola i, i żerować i na razie wygląda to dosyć obiecująco. Tak jak mówię, na oblocie fajnie gołębie sobie trenują. No akurat teraz nie latają, bo przysiadły, troszkę gołębi weszły do środka i <clears throat> wygląda to oczywiście lepiej. Zobaczymy, jak uda się, jak udadzą się loty młodych gołębi, bo na tym skupiam swoją uwagę i chciałbym tutaj właśnie ten wynik poprawić. Teraz będę miał pomoc ze strony dobrego doradcy, doradcy, który oczywiście jest moim wspólnikiem, że tak powiem, w tej kwestii hodowli i pomaga mi teraz. Teraz praktycznie wszystko, co on każe, to ja wykonuję, <laughs> a muszę Wam powiedzieć, że co roku jest mistrzem praktycznie albo z pudła praktycznie nie schodzi. Bardzo rzadko zdarza się, żeby był poniżej dziesiątki w oddziale, więc wydaje mi się, że wyniki ma dobre, a nawet mi się nie wydaje, tylko jestem pewny, bo przecież wiemy i widzimy, jak lotuje. Ja wiem i widzę, także jest to, jest to pozytywna hodowla, jeżeli chodzi o tego mojego kolegę. No i wyniki tego kolegi oczywiście świadczą o tym, że nie jest on laikiem w hodowli gołębi pocztowych. Także tyle, moi drodzy. Idę jeszcze tam troszkę zerknąć, jak to wygląda. Kilka gołębi jeszcze, jak widzę, na dachu siedzi. Reszta chyba sobie weszła albo gdzieś poleciała. Będę za chwilę je liczył. Będę za chwilę je również wołał do gołębnika i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Apetyt mają, jedzą wszystko dobrze. Karma została zmieniona. Została zmieniona według wskazań właśnie mojego wspólnika w taki sposób, w jaki on karmi. Ja karmię też swoje gołębie. Myślę, że to będzie miało dobry oddźwięk tutaj w dalszej hodowli i powinno to już teraz wyglądać super i dobrze. Oczywiście dbamy o to, tak jak mówię, żeby dostarczać gołębiom jak najwięcej minerałów, jak najwięcej yy, po prostu grytów i dodatków, żeby po prostu te gołębie miały wszystko i żeby te zalatywanie na, te, na, te, na, tą, na tą ziemię i spożywanie tych ślimaków nie występowało tak nagminnie, jak to występowało wcześniej. Jeszcze zerkniemy, policzymy sobie te gołębie, czy one tutaj są wszystkie. Wydaje mi się, że tu wszystkie weszły gołąbki. Tak jak mówię, gdzieniegdzie gołębie sobie tutaj jeszcze, o, tutaj zniosła sobie parka. Mają dwa jajeczka. Albo już młode tu będą, nie, tu są dwa jajka. Tu wszędzie praktycznie, jak widzicie, są w gniazdach. No, jajka i tak dalej, tu gdzieniegdzie młode. Tutaj jest jeden młodek, wykluł się dzisiaj. Tam widzieliśmy tego młódka z Van de Pol. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Gołębie nabrały wigoru, widać to od razu. Tutaj mamy jednego młódka i drugi się kluje. Samczyk broni, fajny jansenowski samiec. Często o nim opowiadam, jest to samiec jedenaście siedemdziesiąt cztery. Po takim fajnym gołębiu od kolegi z Bierawy, od pana w zasadzie, który bardzo długo lutował. I wygląda to fajnie. Tutaj samiczka Jakoś taka, o, ma też dwa młódki, widzimy. No i zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, hodowla, hodowla moja nie jest hodowlą sterylną. Brakuje tu rusztu, brakuje kasy. Teraz obecnie to już jest w ogóle całkowicie lipa, bo no jest, jest ta pandemia. Jest ta pandemia. To oczywiście, jeżeli chodzi o sprzedaż moich preparatów, to wszystko też yy, po prostu zaniżyło się, spadła po prostu sprzedaż z tego względu, że wielu hodowców przerazili, przeraziło się, wystraszyło się <laughs> tym, że moja suplementacja nie działa, ponieważ wystąpiły choroby. No nie jest to tak do końca, moi drodzy. Wszystko działa, wszystko jest idealnie. Jeżeli mamy zdrowe stado, jeżeli mamy zdrowe stado, jeżeli chcemy, moi drodzy, żeby suplementacja działała, musimy mieć zdrowe stado. Suplementacja ziołowa nie, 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 nie działa na chore gołębie. Nie, nie da się po prostu wyleczyć gołębi, że tak powiem, jakimiś cudownymi ziołami. Jeżeli występuje jakaś choroba, to musimy być przekonani o tym, że ten antybiotyk musi zostać podany i musi być to po prostu tak zrobione, żeby to miało ręce i nogi, żeby po prostu, no, żeby, żeby to po prostu wyglądało fachowo, tak? Dlatego też mówię o tym, że została podana, została podana u mnie ta suplementacja, zostało wszystko, że tak powiem, pozmieniane, została przeprowadzona podwójna kuracja na robaki, to zadziałało super, gołębie te robaki wydaliły, przywrócił się, powrócił, do, powrócił u gołębi apetyt, którego nie było, gołębie zaczęły nabierać masy, te gołębie już nie są takie chude, no i jest wigor na oblotach, jest wszystko, wszystko tak jak powinno to wyglądać. Miejmy nadzieję, że teraz ten drugi lęk i trzeci lęk w niektórych gołębnikach przyniesie, że tak powiem, zdrowe gołębie, zdrowe młode. No i zobaczymy, czy uda się poprawić wynik w lotach gołębi młodych. Założenie jest takie, że jeżeli ten wynik uda się poprawić, te gołębie będą latać super i powiedzmy poprawię ten wynik, to hodowla zostaje. Jeżeli nie poprawię wyniku, a spadnę albo będę na tej samej pozycji co rok temu, to niestety hodowla prawdopodobnie pójdzie do likwidacji. Dlaczego tak będzie? Dlaczego zamierzam tak zrobić? Dlatego, że też mam jakieś inne plany życiowe, planuję przeprowadzkę w inne miejsce. Dokładnie jeszcze nie wiem, czy będzie to jakieś inne miasto, czy będzie to po prostu jakiś inny rejon. Są też plany, żeby znaleźć tą działkę.
<clears throat> No i żeby po prostu na razie z gołębiami dać sobie spokój. Bynajmniej tutaj na tych działkach, tak jak wiemy, tak jak wiecie i często obserwujecie, jest tutaj problem. Wiecznie występuje tu jakiś problem z gołębiami, z pogodą. Tutaj w tym rejonie u mnie jest dramatyczna pogoda. W tym roku to już w ogóle jest całkowicie masakra, bo przecież no, takich, takiej pogody nie było od x lat, jak ja pamiętam, żeby w maju była temperatura w końcu maja, gdzie już dzisiaj jest dwudziesty drugi, żeby w końcu maja była po prostu temperatura sześć stopni rano, no to ja takich, takich pogody nie pamiętam. Tak to po prostu teraz wygląda. Takie są moje zamierzenia, takie są moje plany. Myślę, że yy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak wszystko to wyjdzie, wszystko pokaże czas. Yy, pokaże to wszystko czas, jak to się wszystko dalej potoczy. W każdym bądź razie, tak jak mówię, yy, zamierzeniem jest takim, że jeżeli poprawię ten wynik, yy, no to hodowla zostanie yy, i będę starał się tutaj prowadzić tą hodowlę dalej. Jeżeli ten wynik nie zostanie poprawiony, hodowla idzie do likwidacji. Część gołębi zostanie sprzedana, część pewnie usunięta, czy, czy po prostu też sprzedana jakimś hodowcom, którzy chcą zaczynać. Oczywiście gołębie będą cały czas sukcesywnie leczone, cały czas sukcesywnie będzie podawana kuracja na robaki, żeby to po prostu odrobaczyć, żeby te gołębie były przygotowane do tego, że jak ktoś sobie je kupi, żeby to gołębie były zdrowe. Tak to po prostu, moi drodzy, wygląda. I jeszcze krótki, krótki rzut oka na działeczkę. Jest dzisiaj naprawdę piękna pogoda, wspaniała pogoda. Teraz akurat popadało i po, po tym, po tym deszczu, po tym deszczu po prostu się ładnie wyszło słoneczko i jest, jest fajnie. Tutaj, jak widzimy, jedna parka sobie na dachu siedzi i jedna samiczka luźna. Znaczy ona nie jest luźna, ona ma samca, ale akurat sobie tutaj siedzi. Samiec chyba wysiaduje młode, z tego co kojarzę. Jajka raczej. I, i tyle, moi drodzy. Tyle dzisiaj z tej takiej relacji i testu, że tak powiem, też nowego aparatu, nowej jakości y, zdjęć i filmów z nowego sprzętu. To tyle, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę udanego sezonu zarówno na gołębie stare, jak i na gołębie młode, który się oczywiście powoli, małymi kroczkami zbliża. Pięknie, pięknie to tutaj teraz wszystko wygląda. Zazieleniło się, pogoda, jak widzicie, piękna i oby, oby wszystko było jak najlepiej. Pozdrawiam, dobry lot.